Wam pokażemy, jak zrobić z misia i z reklamówki zrobić worek do boksowania. Widzicie, ja mam małą reklamówkę. Pierwszy krok, wsadzacie misia jakiegoś tam do torebki. U, siedź tam. Czemu on nie chce? I jeżeli drugi mamy włożonego, drugi krok to jest zawiązanie. Poproście mamę lub tatę, lub siostrę lub brata, żeby wam zawiązali. To trzeba masywnie zawiązać. Ja się dopiero wczoraj tego dowiedziałem. Dobra. Druga to jest sznurek. Ja akurat nie mam sznurka, a w sumie ty mam. Sznurek jest potrzebny. On śmierdzi trochę gazem pieprzowym, ale patrzcie, przewija. Patrzcie. Przewijamy. Nie? Musicie jakoś, jakoś zrobić tak i związać to tak o podwójnie. Później poprosić znowu brata lub siostrę. Zawiązali, przywiązali po prostu do tego. I tutaj macie dziurkę albo w tą, albo w tą. Tak sobie zawieszacie. Oczywiście musi być twarda reklamówka. Ja wziąłem taką już o dziurawą, żeby wam na szybko pokazać. I mamy, potrzebny jest tylko jakiś wkręcik. Jakiś wkręcik jest potrzebny. I no. Nie tylko wkręcik jest, no. Więc warto oglądać mój kanał, bo tutaj się bardzo dużo dzieje, wam powiem. I wracając jeszcze do tego, tego, to patrzcie, możecie i sobie tak walić, taką, tutaj mam sznurek, rzucę na bok i walicie, jeżeli macie rękawice, bo zawalicie rękawicami. No i co? Pu, pu. Jeżeli się rozrywa, pyk jeszcze raz. Tylko weźcie na, na przykład na następnie weźcie jakiegoś miśka takiego, żeby nie miał twardych oczu. Ja to na szybko zrobiłem. I zobaczcie, taki misiek zawieszam.
O. I pyk. Hop, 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 hop. O. Hop, hop. Hop, hop. A jeżeli nie macie sznurka, no to po prostu na tym obiałym, na tym zawieszacie. A jeżeli chcecie też bez sznurka, nie chcecie worka, no to możecie to wykorzystać jako piłeczkę. Możecie w tym nogę grać. Oczywiście nie na podwórku, bo wiecie, później miś się pobrudzi. Chyba że wkładacie jakieś torby, jakąś miękką. Pamiętajcie, żeby to była jakaś miękka rzecz. Bo wiecie, jakieś kamienie czy coś, no to boli. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Jak chcecie, to macie. O, piłeczka. Pyk, pyk. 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 O. Sobie pozbijacie. Pyk, pyk. I pamiętajcie, żeby to łapać. Tak to wygląda. Jeżeli się rozrywa, no to się rozrywa. Najlepiej weźcie jakąś białą, taką całą reklamówkę. Więc na następie. No i dobra, co? Będziemy kończyć. Łapa w górę, sub i oglądajcie. Jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, jutro o godzinie chyba tam piętnastej, szesnastej będzie też wrzucany film z Chopek. Yy, wbijajcie też na mojego TikToka. Nazywa się Frycak jeden dwa trzy cztery sześć pięć. Wbijajcie, dajcie obserwację. Filmy będą prawie codziennie. Jutro o piętnastej, szesnastej będzie lasek. Nara.